Siemaneczko misiaczki, ja jestem Zuzia i witam was serdecznie na kanale Diablica. Jak widzicie po tytule, mój pokój zostanie dzisiaj leciutko odświeżony, będą zamontowane półki, razem je sobie dzisiaj ozdobimy na odcinku. Z tyłu, jak widzicie, też są malutkie zmiany, ale oczywiście wszystko wam pokażę. Oczywiście bez zbędnego przedłużenia proszę Cię o kliknięcie tego pięknego przycisku subskrybuj, aby stał się on szary tam na dole, będzie mi naprawdę bardzo miło. Łapka w górę oczywiście też mile widziana, ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do ozdóbek, które znajdą się na półkach. Na sam początek chcę pokazać Wam coś, co skradło moje serce i jest to taki złoty miś. Może on służyć również jako skarbonka, ale u mnie on będzie taki typowo dla ozdoby, będzie stał na półce i jest po prostu prześliczny, skradł moje serce. Z tego co wiem, był jeszcze taki pudrowy róż, też również śliczny. Super jest. No dobrze, następnie mamy tutaj taki złoty świecznik, jest przepiękny, ja już tutaj dałam świeczulkę. Nie ukrywając, większość rzeczy będzie złota, ponieważ półki będą czarne. No po prostu do moich mebli, bo mam czarne meble. Większość rzeczy po prostu będzie złota, bo złoty przepięknie pasuje do czarnych mebli. Oczywiście u mnie są jeszcze różowe akcenty, więc będzie też kilka różowych ozdóbek. Ale zobaczymy, jak to będzie się wszystko prezentowało. Ale po prostu złoty i czarny to jest cudo. Następnie mam tutaj taką złoto-czarną świeczkę. Również będzie się świetnie prezentować. Teraz będzie kolejna rzecz, która po prostu skradła moje serducho. Jest to taka świeczka i wokół niej są takie różyczki. Jest przesłodka i bardzo mi się podoba. I też myślę, że będzie się fajnie prezentować. Tutaj mamy taką różowo-złotą świeczkę, więc też super się prezentuje. Tutaj również mam świeczkę, która moim zdaniem jest przepiękna, ale rozumiem, że nie każdemu może się podobać. Bo w moich oczach to jest po prostu cudo. Następnie mamy tutaj taki złoto-czarny świecznik w kształcie księżyca. Tutaj jest gwiazdeczka. Również fajnie będzie się prezentował. No dobrze, ale tak odchodząc od tematu półek, mam tutaj takie świecące klamerki na zdjęcie. Planuję je powiesić nad łóżkiem, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. I na tych klamerkach, wiadomo, powieszę moje zdjęcie z moim chłopakiem, z moim idolem, jakieś tam zdjęcia. Plus mam takie ozdobne zdjęcia, czarno-różowe, takie neony, więc je na pewno też pomieszam i będzie cudnie, ja już po prostu widzę ten efekt. Okej, mi się pokażę Wam, jak wygląda ściana przed powieszeniem zdjęcia. Jestem po prostu zakochana w tym cytacie. Nie wiem, dlaczego tak długo go odzwlekałam, ale po prostu nie byłam pewna, jakiego cytatu chcę, ale teraz jak wybrałam ten związany z moim idolem, to jestem po prostu zakochana. Tak ogólnie prezentuje się jedna z półek. Ogólnie mam takie cztery. Nie wiem, czy wszystkie będą powieszone, ale wiem jedno, że da to super efekt w moim pokoju, więc wyczekuję na to, żeby je już po prostu powiesić.
Okej, tak prezentują się już zamontowane półki, więc czas je ozdobić. Tutaj również mam już zamontowane dwie takie słodkie, małe półeczki i naprawdę świetnie wyglądają. Okej, misie, póki co kombinuję z półkami, ale jedno wiem na pewno, że ten miś musi zostać na najniższej półce, bo wygląda to obłędnie. Okej, póki co wszystko prezentuje się tak, ale przyznam szczerze, że nie mam pomysłu na najwyższą półkę i nadal kombinuję. Wstępnie to wszystko wygląda tak, ale wiadomo, zawsze będzie można coś zmienić i dokupić. I na pewno będę chciała tutaj dokupić rameczki i coś na tą ostatnią półeczkę. Przejdźmy teraz do powieszenia lampeczek i zdjęć nad łóżkiem. I właśnie przymocowałam te lampki i to jest takie przeurocze. Bardzo mi się podoba. Okej, to tyle z mojej strony, moje kochane diabełki. Dziękuję Wam z całego serduszka, jeśli dotrwaliście od początku do końca. Przypominam o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki w górę. Ściskam Was mocno i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki!